Cześć, mam nadzieję, że się za nami stęskniliście, no a przede wszystkim za tym, co słychać w naszym trzydziestopięciometrowym domku. Ostatnio pokazywaliśmy Wam, jak na niewielkiej przestrzeni urządzić funkcjonalną kuchnię z dużą ilością miejsca do przechowywania, no i sporym blatem roboczym. W naszym planie powstała jeszcze jedna myśl, aby znalazła się tutaj mała jadalnia. Dokładnie tak. I choć może miejsca nie jest tutaj za dużo, to znaleźliśmy rozwiązanie, którym chcemy się dzisiaj z Wami podzielić. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli lubicie ciekawe i praktyczne aranżacje. Mogę Wam zdradzić po cichu, że mamy ich jeszcze w zanadrzu sporo, a więc myślę, że nie będziecie się nudzić. Zaczynamy! Nie będziemy ściemniać, że wszystkie pomysły w mig pojawiają się w głowie. Czasami trzeba chwilę posiedzieć i powymieniać się pomysłami, a co najważniejsze, zweryfikować to z pomiarami.
I tutaj ten, który będzie się rozkładał. Tutaj musi być te dwa siedem niżej, nie? Że jak je złożymy, żeby było tu płasko.
Będzie się rozkładał, będzie płasko. No może zbierzmy wszystkie rozważania do kupy, tak aby jak najbardziej to uprościć. Będzie to nic innego jak praktyczny i rozkładany stół z miejscem na schowek dla krzeseł. Jeśli nie będziemy chcieli z niego korzystać, to można go złożyć i powiększyć tym samym przestrzeń blatu kuchennego. I to na dwa różne sposoby. Wszystko ma przy tym zajmować jak najmniej miejsca. Jak zawsze po etapie planowania udajemy się do sklepu po niezbędne materiały. Bukowy blat to naprawdę wdzięczny materiał, z którego nieraz tworzyliśmy meble i w tym przypadku stanowił on będzie główny materiał, na którym przyjdzie nam pracować. Kółka, farba, lakier, wkręty oraz lamele do łączenia blatu to tylko niektóre z rzeczy, jakich będziemy potrzebować. Pełną listę jak zawsze znajdziecie w opisie pod filmem.
Uwaga, uwaga, ważny komunikat. Właśnie wracam z Castoramy. Najważniejsze, że cały materiał potrzebny do tego projektu jest już na pace. Także za parę minut startujemy. Mówiąc najprościej jak się da, musimy zrobić skrzynię o wymiarach wnęki. Szerokość blatu jest jednak zbyt mała, a zatem czołową ścianę trzeba będzie złożyć z dwóch kawałków. U nas jest to standardowa sześćdziesiątka, do której dołożymy czterdziestotrzycentymetrowy kawałek. Aby to zrobić, frezujemy na krawędziach rowki, do których wklejamy lamelki. Dzięki temu przygotujemy trwałą spoinę między dwoma elementami. Aby jeszcze bardziej ukryć łączenie, nakładamy na całej długości szpachlę i dokładnie szlifujemy.
Słuchajcie, wystarczyła odrobina masy szpachlowej, te takie naprawdę drobne szczelinki, wyszlifowane. Rewelacja, naprawdę. Nie widać, gdzie było łączone.
Obie płyty korpusu muszą się czegoś trzymać, a zatem docinamy elementy podstawy, do której będziemy łączyć pozostałe części. Zwyczajna, prostokątna rama wykonana z kantówek. Następnie całość zabezpieczamy ściskami po to, by ramę połączyć z kawałkiem blatu o tej samej wielkości. Wszystko trafia na jedną ze ścian, tak aby po obu stronach pozostawić miejsce na dokręcenie bocznych fragmentów.
Ponownie w ruch idą ściski i kilka wkrętów, dzięki którym złączymy ze sobą całość. W analogiczny sposób skręcamy z kantówek drugą stronę, tym razem bez blatu, i dokładamy do reszty. Ot taka, jak to mówiliśmy, skrzynia. Wszystko ma tu swoje miejsce, tak jak kolejna ściana złożona z dwóch kawałków drewna. Jest ona nieco dłuższa, po to by zakrywała kółka. Te pojawią się za chwilę, więc nie zaprzątajmy sobie jeszcze nimi głowy. Jak możecie zauważyć, płyta ścięta jest pod kątem czterdziestu pięciu stopni, dzięki czemu następująca po niej część estetycznie się tu spasuje. Jeden z boków pozostawiamy natomiast otwarty. Od spodu montujemy kółka, a od góry zamykamy konstrukcję dwoma kawałkami blatu. Ma on się składać, a zatem na łączeniach stosujemy zawiasy. Nasz blat jest już zamocowany na zawiasach, no ale żeby zrobić z tego stołu, potrzebna jest jeszcze jakaś noga, która go będzie wspierała od spodu przy rozłożeniu. Teraz jest najlepszy moment na to, aby się za to zabrać. Chodzi dokładnie o ten element, który spowoduje, że przestrzeń roboczą będzie można znacznie powiększyć. Od ramek się zaczęło i na ramce się skończy, tyle że ta wykonana będzie z bukowego blatu. Trzeba ją przy tym odpowiednio umiejscowić, tak aby ciężar blatu rozkładał się równomiernie. U dołu montujemy kółko, a całość osadzamy na zawiasach. W ten sposób, kiedy przestrzeń jadalni nie będzie wykorzystywana, można ją złożyć i korzystać tylko z przedłużonego blatu. Aby wszystko estetycznie wykończyć, nakładamy masę szpachlową na widocznych łączeniach. Kiedy ta stwardnieje, to usuwamy jej nadmiar i wyrównujemy szlifierką powierzchnię. Na koniec nakładamy na drewno bezbarwny lakier, który nada powierzchni łagodny połysk i zabezpieczy ją przed powstawaniem rys. W międzyczasie przyszła do nas paczka. <laughs> Z Virginii? Nie do końca. Tak naprawdę to model krzeseł, który chcemy wykorzystać w jadalni, mimo że te przewidziane są raczej do użytku na taras. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby dostosować je do własnych potrzeb.
Jak widzicie, przed Wami dwa fajne krzesełka ogrodowe i naprawdę super one się sprawdzają i komponują w ogrodzie, ale do domu może troszkę trzeba byłoby je trochę udomowić, jakby to powiedzieć. Jako że krzesła są składane, idealnie zmieszczą się w środku skrzyni. Przemalujemy więc na jasny kolor i obijemy tapicerowanymi poduszkami. Uniwersalna farba do renowacji, do malowania szafek, mebli, płytek, grzejników. Nie wymaga użycia podkładu, no normalnie cudo. A do tego jest doda- dodawany dodatek do farby, który jest utwardzaczem. Gdy pomalujemy całe te mebelki, to farba będzie się fajnie trzymała, nie będzie odchodziła i będzie bardziej odporna, powiedzmy, na uderzenia. Utwardzacz ląduje w puszce z farbą i po wymieszaniu można nakładać ją na drewniane szczebelki krzesła. Trzeba dokładnie pokryć wszystkie zakamarki, więc oprócz trwałka przyda się też niewielki pędzelek, który dotrze w wąskie szczeliny. Praca z malowaniem takich przedmiotów z pewnością wymaga cierpliwości, ale póki słonko na dworze świeci, to można pracować. Aby na krzesłach wygodnie się siedziało, wykorzystamy dekoracyjne panele tapicerowane. Nie są one oczywiście tej wielkości co oparcie czy siedzisko, więc trzeba je nieco przerobić. Wyciągamy zszywki i docinamy płytę oraz piankę tapicerską, tak aby nie uszkodzić czasem materiału. Musimy pozostawić go nieco więcej, co pozwoli potem naciągnąć całość i przy pomocy takera wszystko ładnie spiąć od tyłu.
Siedzisko wymaga nieco większego egzemplarza. Praca przebiega jednak w ten sam sposób. Kiedy panele zostaną dostosowane do krzesła, wystarczy je przykleić używając kleju montażowego. Po dociśnięciu i odczekaniu, aż całość wyschnie, mamy przerobione krzesła tarasowe na krzesła do użytku wewnątrz. Co więcej, są one składane, więc idealnie mieszczą się we wnętrzu mobilnej jadalni. Kiedy przyjdzie potrzeba rozłożenia stołu, wystarczą dosłownie dwa ruchy i już możemy wykładać komplet naczyń. Możliwości jest tu całkiem sporo, ale najważniejsze, że na tak niewielkiej przestrzeni sami możemy decydować, co jest dla nas potrzebne w danym momencie. Jednym wysunięciem powiększymy przestrzeń roboczą kuchennego blatu lub ułożymy go w kształt litery L, aby jeszcze wygodniej przyrządzało się nam posiłki. Po wszystkim wystarczy wsunąć całą konstrukcję we wnękę. Proste, wygodne, a co najważniejsze praktyczne. A to wszystko przy wykorzystaniu bukowego blatu i przerobionych krzeseł tarasowych. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a jeśli pomysł ten przypadł Wam do gustu, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. Śledźcie też nasze dalsze poczynania, bo to nie koniec sprytnych rozwiązań, jakie chcemy zastosować w domu, jak i na zewnątrz. Ale o tym opowiemy Wam przy okazji kolejnych produkcji. Do zobaczenia!